Hej, wow, cóż to był za dzień, dużo się działo, dużo pozytywnych rzeczy, mam nadzieję, że również u Ciebie było mega pozytywnie. Tak więc już spieszę oczywiście z podsumowaniem sesji, tak więc wrzucaj łapę w komentarzu, przyznaj się, czy właśnie siedzisz o tej porze nad analizami i lecimy z tematami, nie ma co przeciągać, tak więc zaczynam od rynków światowych, zobaczymy, czy wirus jeszcze szaleje. DAX, sesja zakończona, 12 593 punkty, widzimy, że panowie wyciągali ją w dniu dzisiejszym, tak więc zobaczymy, czy to wyhamowanie będzie jakieś stałe, czy nadal będziemy mieć obsuwę. Oczywiście w komentarzu możesz dać to upust temu, co Ty uważasz na ten temat. Widzimy, że SP500 jest na 3109 punkta w tym momencie, tak więc sesja również zakończyła się na minusie. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, mamy wyhamowanie 8861 punktów w tym momencie, tak więc zobaczymy, czy to wszystko wytrwa, jak się oczywiście rozpocznie jutrzejszy dzień. Srebro 17 dolarów 88 centów za uncję, tak więc widzimy, że mamy dosyć mocną tutaj wcześniejszą spadkową sesję. Dzisiaj oczywiście również wyhamowanie na złoto na plusie 1639 dolarów za uncję w tym momencie, tak więc tak to wygląda. Tak więc wyhamowało oczywiście również te spadki. Jeżeli chodzi o waluty do złotówki, frank zdrożał 4 złote 5 groszy, euro ciśnie mocno do góry, 4,31 już jest w tym momencie, tak więc naprawdę złotówka mocno się osłabia i dolar również na plusie 3,96 w tym momencie, tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o waluty. Lecimy z tematami, jeżeli chodzi o indeks strachu na krypto 41, jak dla mnie to jeszcze nie jest strach. Zobaczmy, co się dzieje, 64,2 dominacja bitcoina, bitcoin kosztuje 8800 dolarów za sztukę, tak więc mamy spore spadki na bitcoinie i na pozostałych altach, tak więc będzie zatrzęsienie, 5,79 na minusie. Widzimy, że bardzo mocno topowa dziesiątka traci, Ethereum 8% w dół, 13 Bitcoin SV, Litecoin 12, 12 EOS, Binance Coin prawie 10, Tezos na plusie. Zobaczmy, co w ogóle jest dzisiaj na plusie. 22% Ion, Chainlink 3,83 czy 2,64 Tezos i jeszcze dosłownie mamy dzisiaj 4 alty dodatkowo na plusie, tak więc dzisiaj można powiedzieć, że szczęśliwa siódemka w topowej setce projektów na całym świecie tylko i wyłącznie na plusie, reszta na minusie, w tym najwięcej traci BitShares 16%, Ethereum Classic 16, 16 Eternity, WaykiChain 15, 15 Nervos Network. Tak więc tych dwucyfrowych spadków dzisiaj na rynku krypto również nie brakuje. Pytanie, czy to rynkowi krypto również zaszkodził wirus, czy też nie. Oczywiście w komentarzu możesz dać info, co ty oczywiście o tym myślisz. Jeżeli chodzi o rynek giełdowy, no, widzimy, że gaming tutaj bardzo pozytywnie dzisiaj, tak więc widzę, że zakupy ruszyły. Wszyscy ci, którzy są zapakowani w gotówkę dzisiaj, mogli się popisać tym i dać upust swoim zakupom. Juju 14% do góry, NG Games 13, 10 One More, czyli to wszystko, co było Wczoraj i przedwczoraj zrzucane. Widzimy, że mamy bardzo ciekawe momenty na zakupy, silne spółki dzisiaj odrodzają się, tak więc DDAS blisko 10%, tak więc no Sonka nawet 7%. Tam, gdzie jest siła, gdzie są pozytywne informacje, dobre fundamenty, tak więc widzimy, że to wszystko idzie do góry. Vivid tylko traci 4,31, The Distance 3,38, Falcon 2,28, Carbon 2,60 i jeszcze na minusie tylko Moonlight, 11bit i WLT Games, ale nieznacznie. Jeżeli chodzi o sam kontrakt, to go dzisiaj rozgrywał, to V-Games 21 991 punktów i 4 dziesiątki na plusie. CD Projekt 161 milionów przewalone. Popyt dzisiaj starł się dosyć mocno z podażą, ale się wybronił 16 setnych na plusie, 307 zł 80 groszy za jedną akcję CD Projektu musiałbyś zapłacić. Playway 2% do góry, 21 milionów, 15 milionów TS Games, 11bit 10,5 miliona i ponad bańkę jeszcze na Juju, WLT Games, Farm 51, Bluebear i Creepy Jar. Tak więc to jest ten top, jeżeli chodzi o obroty. Jedziemy dalej z tematami WIG Banki. Na WIG-u Banki Santander 85 setnych na plusie, PKO BP 72 setne na plusie i PKO SA 59 setnych. Pozostałe jeszcze trzy, czyli BNP, Alior na plusie, sam indeks WIG Banki 6283 punkty, 1 dziesiątka na plusie. Na minusie za to Unicredit 8%, Getin 3,5, 2,34 Millennium i Getin Noble również ponad 2%. Jeżeli chodzi o OZE, tak więc ten strach, że te dostawy mogą być gdzieś zatrzymane, zobaczymy, czy rzeczywiście tak jest. A jak widzimy, no, inwestorzy również ruszyli na zakupy. Sunex 5% do góry, Biomas 5%, 3% PEP, 0,1 Cybaton ruszył również 3% do góry. Na plusie jeszcze Termo, Remor Solar, ML System i Columbus. Na minusie za to tylko Novavis 3%, 6,8% MDI Energia, Foton i LQ nieznacznie na minusie. W obrotach króluje nam dzisiaj Columbus 3 miliony, 2 miliony 100 ML System, 0,1 Cybaton 1 300 000 i ponad bańkę 100 Novavis. W spółkach drogich pod względem ceny za akcję GRM Media 25% do góry, Wawel 2% do góry, Neuka 1% na minusie, dzisiaj za to mBank 1,30, 1,28 Krka i LPP 1,21. W obrotach LPP 31 milionów, tak więc znaczne obroty, 11bit 10,5 miliona, 6 milionów na mBanku. Jeżeli chodzi o indeksy, to dzisiaj zieleń na New Connectie, tak więc zaraz pewnie będziemy obserwować rekordzistów. WIG Budownictwo 1,69, CE 86, Chemia 75, shorty również dzisiaj były w grze, a na minusie za to dzisiaj 4% leki, górnictwo 2%, paliwa 2%, 2% MS Bas i telekomunikacja. Jeżeli chodzi o WIG20, 1933 punkty, stracił 63 setne, mWIG40 stracił 73 setne, 3806 punktów i sWiG 80 12 484 punkty, 12 setnych na minusie. Jeżeli chodzi o szczegóły, czyli WIG20, w WIG-u 20 dzisiaj na plusie CCC 1,70, PKO BP 0,72, PZU 59 setnych, tak więc to są te, które są na plusie, w tym jeszcze PKO Alior CD Projekt, reszta już na minusie, poza Santanderem, który jest bez zmian. Orange traci 3%, PG 2,72, Lotos 2,56, PK Orlen 2,52, JSW praktycznie bez zmian 0,7, tak więc ja już sobie stopa na 200 na plusie przeniosłem, tak więc niech się już dzieje, co chce. Tak więc pozycja jest zabezpieczona i już na sporym plusie. CDProjekt 161 jest liderem obrotu, 161 milionów, PKO BP 102 miliony, 101 milionów PKN Orlen. Tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o obroty. Dzisiaj znaczne obroty na WIG-20 widzimy, tak więc zaraz oczywiście zerkniemy na garść statystyk, to będziemy widzieć, jak te obroty dzisiaj poszalały. Jeżeli chodzi o indeks średnich spółek, Budimex 4% do góry, Famor 2%, 2 Ciech, CA Games 2, 2,36 LiveChat i Playway 2%. A jeżeli chodzi o spadki, to Mabion 8,5% na minusie, Amres 7,18, Forte 4,78, Getin 3,50. Jeżeli chodzi o obroty, to liderem jest Playway 21 milionów, TS Games 15, 12 milionów Millennium, Amres 11 i 11bit 10,5 miliona. Jeżeli chodzi o sWiG 80, to teraz review 5% do góry, Asbis 5% do góry, CP Group 5% do góry, Torpol, Prire po 4% do góry. Nawet Rainbow nam odbił 3% do góry. Tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o topowe wzrosty, a jeżeli chodzi o na minusy na SWIG-u, to dzisiaj Elemental 5,88 na minusie, Bioton 5% ponad i 5% Mangata również Elbudowa. To są te największe spadki. Nawet Polimex urwał 4,98 na minusie, tak więc również tutaj pewnie stopy zapalone. Jeżeli chodzi o obroty, to liderami obrotów na sWiG 80 jest Wawel, ponad 5 milionów, Alumetal 3 miliony 300, 3 miliony 200, Asbis i Unimot milion. Jeżeli chodzi o New Connect, czyli widzieliśmy, że indeks był pozytywny, tak więc będziemy pewnie świadkami znów ciekawych wyników na New Connectie. Jak żeby inaczej, New Connect nie zawodzi, Oniko 49% do góry, Blutex 38%, Fintech 36%, Inogin 31%, MCPL 3,27%, GRM Media 25%, 20% Pure, Apis 20%. Na znacznych obrotach Juju 14, One More 10, 9 The Dust, Geotrans 8, tak więc widzimy, że gaming tutaj mocno również wraca nam do gry. Pytanie, czy na stałe, czy nadal rynek będzie się nadal bał. Jeżeli chodzi o spadki, to APT, ARTP 28 na minusie, Lauren PS 26, BOA 25 na minusie, CFSA 21 i pozostałe spółki również, w tym Synerga 17 na podwyższonym obrocie, Mobi Media 13 na też większym obrocie, więc to wszystko da się łatwo wyłapać, tak więc no piękno New Connectu. Jeżeli chcesz zakosztować sporo emocji i lubisz przede wszystkim spółki groszowe i akceptujesz ryzyko, które się wiąże oczywiście z tym, że na New Connectie po prostu jesteś zaangażowany, no to myślę, że ciekawe tam rzeczy możesz wyczyniać. Jeżeli chodzi o WIG, czyli indeks szeroki, i zanim oczywiście do tego przejdę, to jedziemy jeszcze, zerknijmy na obroty. 134 318 transakcji zawarto, a obroty dzisiaj przekroczyły również miliard 129 milionów 413 829 zł. Morizon wystrzelił 97% do góry. Kto wie, co tam się dzieje, niech rzuci w komentarzu. Harper 24, W Invest 20, Ełkom 14, Elzap 13, IQP 10, 11, MOJ 10, tak więc widzimy, że bardzo, bardzo fajne, ciekawe stopy zwrotu, tak więc te spółki, które są mocne, które są gdzieś cenione przez inwestorów i stoi za nimi coś pozytywnego, to właśnie prawdopodobnie na fali tych złych doniesień teraz są już powoli skupywane, bo czy ten trend się oczywiście utrzyma, to tego nie wiadomo, bo rynki światowe jeszcze nam tutaj nie wyhamowały ostatecznie. PBG na minusie największym 29% na minusie, Reinhold 15%, Unicredit 8, 8,67 Skarbiec i Mabion 8%. Tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o ujemne wyniki. Tak więc to było takie szybkie na speedzie podsumowanie dzisiejszej sesji wieczornej. Ciekawy jestem, czy o tej porze ktoś jeszcze siedzi nad analizami i już wstawia zlecenia do koszyka, żeby mógł zebrać coś ciekawego z rynku, jak tylko wystartuje jutro o 9. Tak więc trzymam kciuki za te Twoje analizy, aby były trafne, abyś jeszcze do końca tygodnia i w najbliższym czasie wykręcił niesamowite stopy zwrotu. Pozdrawiam Cię serdecznie, spokojnej nocy, trzymaj się, hej.